Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Mój mąż uważa inaczej.
Mmm, poczekaj chwilę, przyjacielu. Masz niebywałą okazję spróbować jednej z moich potraw.
Z jakiej to okazji?
A czy zawsze musi być okazja? Po prostu chcę, by mieszkańcy naszego miasta cieszyli się wybornym smakiem moich dań. Zostały mi dwie zupy. Mogę dać ci jedną. Pożywny gulasz według przepisu mojego dziadka lub zupa będąca moim własnym eksperymentem kulinarnym. Co wybierasz?
Spróbuję twojej zupy.
Proszę bardzo.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Kto to opowiada takie rzeczy?
Nie zasłużył na coś takiego.
Mmm, poczekaj chwilę, przyjacielu. Masz niebywałą okazję spróbować jednej z moich potraw.
Z jakiej to okazji?
A czy zawsze musi być okazja? Po prostu chcę, by mieszkańcy naszego miasta cieszyli się wybornym smakiem moich dań. Zostały mi dwie zupy. Mogę dać ci jedną. Pożywny gulasz według przepisu mojego dziadka lub zupa będąca moim własnym eksperymentem kulinarnym. Co wybierasz?
Starodawny gulasz.
Proszę bardzo.
Mój mąż uważa inaczej.
Doszło do mnie to i owo.
To rzeczywiście prawda.